Iza znalazła jakąś dziką zwierzynę.
Znalazłam jedynego goldena na, w Tajlandii. I oczywiście robi najbardziej goldenową rzecz ever. Nie?
Siema! Siema! Co żeś zrobił? Piłeś tą wodę?
Jesteśmy na atrakcji turystycznej,
Widać.
która jest atrakcją turystyczną właśnie z tego względu.
Siemano wszystkim, z tej strony Ananas Czas, a my niecodziennie witamy się z wami skałami, które przypominają męskie i damskie narządy płciowe.
No dobra, ale jaka, jaka historia jest za tym? Po prostu w buddyzmie i w Tajlandii wszystko, co jest w kształcie falusa, jest czczone.
Fallus.
Bo jest to symbolem szczęścia, tak?
Płodności i tak dalej.
Generalnie ta historia taka folklorystyczna tych skał jest taka, że e, żyła sobie para tutaj na wyspie Samui, która miała syna i w pewnym momencie oni stwierdzili, że to jest najwyższy czas, aby on się ożenił, więc chcieli popłynąć na pobliską wyspę, żeby poprosić o rękę córkę rodziny tam żyjącej.
Ale nie dopłynęli.
No i tak, będąc na morzu niestety przyszedł sztorm e, i rozbił ich łódkę, oni nie byli w stanie dostać się z powrotem na ląd, więc zginęli na morzu,
I ta para odrodziła się w postaci skał widocznych za naszymi plecami.
które ma symbolizować, tak, i one mają
Płodność i dobrobyt.
<laughs> one mają symbolizować prawdziwość intencji tych rodziców.
Też.
<laughs> Idziemy szukać damskich genitaliów.
Mi się ogólnie wydaje, że to tu jest ding dong, a pod nim jest taka mała, mała ta, nie?
Ting tong. Ting, ting, tong.
Koh Samui, Big Sister Restaurant. Patrzcie, jak wygląda tom yum, pełny owoców morza.
Bardzo dobre, kwaśniutkie, ostrutkie, ale też trochę, słon-, y, trochę słodkie.
Trochę słodkie, no.
Tutaj mamy Morning Glory, y, czyli szpinak wodny, smażony z sosem, a tu gwiazda.
Czyli szpinak morski. Hmm, nie wiem, czy gwiazda.
Ale nie mówię z tego, tylko no, generalnie lubimy bardzo to danie, nie?
Kurczaczek. Kurczaczek z y, cashew nuts.
Weź rękę, proszę. Czyli z nerkowcami. Kurczak smażony z nerkowcami, z chili. E, jakaś bazylia tutaj jest.
To jest takie kampao chicken, nie?
Co?
Kampao chicken.
Jakie?
Kampao.
Uważajcie, jak jecie tom yum, bo właśnie dlatego ona jest taka aromatyczna, bo pływa w niej bardzo dużo e, części warzyw i korzeni.
Imbir.
Tak, jest imbir, są te liście. E, to są liście bazylii tajskiej?
Kafir, no.
Kafir. A to, to limonki liście w takim razie. Trawa cytrynowa.
Lemongrass.
No i one są niejadalne.
No ale tu masz jeszcze te grzybki.
Gorzkutkie. A, no grzybki mogę zjeść, no. I cebulę. No ale uważajcie, jak jecie, bo nie wszystko jest do jedzenia w tej misce.
A jeszcze ceny podsumujemy?
Mhm.
A podsumowanie cen? Kurczaczek sto pięćdziesiąt, zupa sto pięćdziesiąt, Morning Glory siedemdziesiąt, ryżyk nie wiemy ile.
A, takie podsumowanie cen. No, generalnie zauważamy, że jest delikatnie drożej niż w Krabi.
Troszeczkę drożej jest, no.
Tak, no nie wiem, z piętnaście do dwudziestu procent.
Ale jesteśmy na wyspie.
No tak, ale też trzeba brać pod uwagę to, że Krabi było też tańsze. W Ao Nang jednak było drożej, Krabi Town było tańsze.
Nie jestem sto procent pewien.
By the way, to też nie jest imbir, taki jak my znamy z Europy, tylko lokalny imbir, czyli albo galangal, albo jakaś odmiana galangalu. Tutaj się używa wielu różnych odmian imbirowatych. I bardzo często w restauracjach przy stołach stoją różne, jak to się nazywa, kondamenty?
Condiment,
Condiment po angielsku.
soy sauce, pieprz, ketchup, chili sauce, sól
Chili sauce i sól. No, można sobie samemu doprawiać. Roza. To brzmi jak jakieś
Mexicana.
rosyjskie.
A nie, no tajskie. Trzeba sprawdzić, czy w sklepie są dostępne te marki.
To jeszcze Iza zażyczyła sobie ananasa w cieście.
I z miodem obok.
Z miodem.
<laughs> No, ciekawe.
No próbuj.
Próbuję. Zobaczymy.
Będzie ciepły pewnie. Cieplutki. Możesz zionąć ogniem.
No. Możesz wyłączyć. Jesteśmy na ma ma Manam Beach. Ma, ma, ma. Chyba jeszcze raz trzeba będzie nagrać.
No, całkiem ładnie, nie? Gorąco. Znajdujemy się obecnie na północy Koh Samui. Plaża nazywa się Maenam Beach. Jest tutaj kompleks, yy, tak jak zobaczycie, kompleks takich apartamentów przy samej plaży. Plaża sama w sobie bardzo ładna, otwarta dla turystów. Nie jest jakaś bardzo zatłoczona. Póki co najładniejsza, jaką widzieliśmy na Koh Samui. Super piaseczek. Bardzo blisko do oceanu. Jakieś sporty wodne tam też są. Ale można trochę bardziej wychillować niż na Krabi.
W Tajlandii właśnie bardzo popularne są takie masaże przy plaży. W ogóle na plaży. Idziemy na hołd zakupowy do Makro.
Marko!
Chociaż przypomina to bardzo to, co znamy, no to jednak tutaj nie potrzeba mieć karty, żeby wejść do środka. Pokażemy wam jakieś produkty, ceny, jak to się kształtuje w takim wielkopowierzchniowym sklepie, bo my głównie kupujemy w seven eleven, więc może coś się różni.
Ale chyba są w ogóle takie... Można kupować po prostu na dużą ilość, ale sprzedają też pojedyncze. To się jakoś bardzo nie różni.
Zobaczmy. Ciabatki. Chleby. Teraz będziemy wybierać ananaska. No właśnie nie wiem, którego wybrać. Ciężki wybór. Chyba tego wezmę. <laughs> Ta część pewnie Was zainteresuje. Moje Polaki. osiemdziesiąt pięć batów za taki czosnek.
Znaczy, że jest
dwadzieścia dziewięć batów za cebulkę białą. Uuu, czerwona jakaś droga, no ale to jest tańsza. To jest różnica w wielkości worka. Fajnie można kupić od razu gotowe pasty curry z dwóch firm głównie. Zielone curry, masaman curry, czerwone curry, panan curry. To nie wiem, co to jest. To nie wiem, co to jest. A, to jest jakiś kwaśne curry paste. Też żółte. Nie, chyba musimy się jeszcze troszkę nauczyć na temat tych smaków.
Jack Daniels.
To tak. Jack Daniels zero siedem. sto dwadzieścia pięć złotych.
Red Label na pewno.
Red Label. Proszę, porównujmy zero siedem cały czas tutaj. siedemdziesiąt złotych. Mm. Rum Bacardi. Też koło osiemdziesięciu. Co jeszcze mówiłeś? A, Absolut może jakaś wódeczka. To też około osiemdziesięciu złotych. I Hong Tong!
Tego nie kupujcie raczej.
To lokalny wyrób.
Lokalne mózgoje.
A ty już musiałeś sobie usiąść?
Tak, ja sobie to oglądam, co się dzieje.
Ale tutaj jest duży wybór koreańskiego soju.
Przepraszam, grosze.
trzydzieści dwa za puszkę, Singha trzydzieści pięć, chyba porównywalnie w seven eleven to wszystko kosztuje.
Naprawdę, naprawdę my tu chyba nic nie kupimy.
trzydzieści dwa.
Bo nie wyjdziemy tędy.
Me, nic ciekawego, ani cenowo, ani z asortymentu.
Znaczy cenowo to nie poraża. Ceny są takie same jak w seven eleven.
No,
Po prostu jest duża jakość. No jest większy wybór różnych rzeczy.
to znaczy po prostu jest duża jakość.
O, po prostu jest duża ilość. Jest większy wybór różnych rzeczy, ale No ale co, przynajmniej można kupować, jak się nie ma karty, nie?
No,
Takie z, z całego świata jedzenie.
musimy tu chyba wyjść.
The next day.
Gdzie jedziemy?
Na punkt widokowy.
Na punkt widokowy.
A potem na jedzonko. A potem na Divas Cabaret.
A potem? A potem? Nie możemy o tym mówić.
A jeszcze Night Market. A jeszcze na Overlapping Stone jedziemy dzisiaj.
Nie. Czas na kolejny punkt widokowy na Koh Samui, a który na Google Maps nazwany został krzykliwie Samui Viewpoint. I tak jak widzicie na mapie, dostać się tam może wcale nie być tak łatwo. No nic. My, nieprzestraszeni opiniami o tragicznym dojeździe, wskakujemy na skuter i próbujemy się tam dostać.
Różowy bambus. Pierwszy raz widzę takie rzeczy. Drogi widzu, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z dodawanymi filmami. Zachęcamy też, abyś odwiedził naszego Instagrama, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad oraz migawek z podróży. To tyle, wracamy do filmu. Stacja nawigowania dronowego. Właśnie tutaj.
Jedziemy, jedziemy. O kurde. Co teraz?
Ej, kurwa, to się kłania.
Jeździło się offroady.
Wszystkie drogi nas tutaj zaskakują. Pomóc ci? Ej, no ale trzeba mieć umiejętności e, tutaj, żeby zjechać skuterem. A teraz taka droga.
Jest hardkorowo. Dobra, dobra, dobra. I dzida. Trzymaj się. Udało nam się dotrzeć już na górę. Widok jest bardzo ładny, jest, ale niestety jest trochę zachmurzenie. Spróbuję jakoś te kolory wyjąć.
Tutaj też na miejscu jest knajpka z całkiem rozsądnymi cenami, dobrą oceną. I wow, jest basen. Zobaczmy. Ludzie sobie chillują z widoczkiem. Basen za stówkę.
A tak prezentuje się ten punkt widokowy. Mamy basen, jakieś miejsce do fotek, można się wychillować. Jest, tutaj jest knajpka w ogóle z całkiem dobrymi ocenami. Jakaś huśtawka, tam miejsce na kawkę, jakieś leżaczki. E, polecamy tutaj przyjechać?
Tak.
Fajna przygoda, no w ogóle po drodze, jeżeli będziecie jechać skuterem, to jest hardcore.
Ale bardzo ładne są widoki też po drodze. Fajnie tam się zatrzymać w paru miejscach, po prostu sobie spojrzeć.
Tak, jest taka, taka prawdziwa dżungla jest po drodze i yy, jest w ogóle chłodniej, można się trochę schłodzić, bo tutaj na wysokości czuć, czuć różnicę temperatur.
No. No ale może rzeczywiście lepiej wybrać lepszy dzień na przyjazd tutaj.
No tylko wybierzcie taki bezchmurny dzień.
No, bo rzeczywiście widok naprawdę ma bardzo duży potencjał. No, nasz to jest ostatni dzień tutaj, no, ostatni dzień, kiedy mieliśmy możliwość przyjechać.
No, trochę zachmurzony jest, ale jest pięknie. Hello.
Uch. Iza znalazła jakąś dziką zwierzynę.
Znalazłam jedynego goldena na, w Tajlandii. I oczywiście robi najbardziej goldenową rzecz ever, nie?
Siema. Siema. Co żeś zrobił? Piłeś tą wodę?
Przed chwilą pił tą wodę, no.
Co żeś zrobił? Pochlapałeś nas.
Jeju.
Gdzie jest kijek? Ładne masz ząbki.
Dobra, no i nagrywaj już to. Zdecydowaliśmy się na inne dania, których jeszcze wam nie pokazywaliśmy tutaj. I tak naprawdę chyba nie jedliśmy w ogóle jeszcze w Tajlandii. E, Panang curry.
Mhm.
Bardzo, bardzo słodkie, bardzo kokosowe. Z założenia. Spróbujemy, jak, jak to będzie smakowało.
Mhm.
I sałatka z kurczakiem. On powinien być panierowany.
Fried chicken. No jest.
E, reszta to standardowe dodatki, ale generalnie uważajcie, bo to, co spotkacie na marketach jako e, chicken salad, to będzie po prostu, będą po prostu filety pokrojone w paski i to będzie jako salat. Nie zawsze,
Dla mnie bomba.
nie zawsze się dostaje do tego rzeczywiście inne składniki, których byście oczekiwali w sałatce. Więc warto dopytywać. Dobra, próbujemy. Ale tam dalej wyszło na trochę słoneczko, ale chyba tutaj zaraz będzie padać! Jezus, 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 wszędzie szaro i czarno. Ej, idziemy. Trzeba będzie być...
Dobra, nagramy wam tylko parę słów z tego miejsca.
Trzeba...
My się stąd zaraz zawijamy, bo widzicie, co się dzieje za naszymi plecami.
No.
Ale yy, poleca, polecam wam to miejsce.
Bardzo, bardzo polecam przyjechać. Może w trochę, wy-, wybierzcie sobie trochę lepszą pogodę niż my mamy.
sto procent musi być przejrzystość, żebyście mogli widzieć z tyłu te wszystkie małe wysepki dookoła i no, no coastline cały taki ładnie oświetlony.
No.
A co tu jest do dyspozycji?
Pokaż nam, co tu jest.
Ale to już nagrywaliśmy, nie?
No pokaż.
Dobrze, to pokażę. Więc jest restauracja, która jest i dobrze oceniana, i ma dobre ceny.
Tu.
No i wypróbowaliśmy i ma dobre też jedzenie.
Mhm.
Sprawdzone przez nas, więc polecamy sobie tutaj zrobić trochę dłuższą przerwę.
Mhm.
Z pięknym widokiem zjeść. Jest basen.
Jest basen. Za sto batów można sobie popływać.
E, tak. I są tam bardzo ładne, można sobie zrobić zdjęcia.
Mhm. Myślę, że w ogóle wiesz, jak, jak yy, jeżeli jest ładna pogoda, no to tutaj pluskasz się, opalasz z takim widokiem jakieś piweczko czy tam jedzenie.
Ale w ogóle jest...
Super.
A widzieliśmy tam jakiś ręcznik, więc możliwe, że oni dają ręczniki.
Mhm.
Możemy się zapytać.
Tak, tak, na pewno.
No, e, więc oni chyba dają ręczniki. W ogóle jest tutaj bardzo dużo różnych miejsc, gdzie można sobie usiąść, e, porobić zdjęcia, są huśtawki, są to takie...
Tu jest huśtawka, a tutaj są takie jeszcze hamaki rozwieszone, też przy stołach. Chyba zaraz tam jeszcze skoczymy na szybko.
No, więc swoje jedzenie też można przynieść, więc to nie jest tylko tak, że przy tych stołach można siedzieć z restauracyjnym jedzeniem.
Mhm.
A więc naprawdę można tutaj spędzić sobie pół dnia w fajnych okolicznościach.
Przy okazji jest niezły hardcore z wjeżdżaniem tutaj na skuterze.
Droga też jest bardzo interesująca. No, no my wjechaliśmy na skuterze, <laughs> ale może lepiej by było autem, trochę wygodniej.
Mm.
Ale też po drodze są bardzo ładne widoki. Więc na pewno to jest fajny punkt.
Chodźcie jeszcze kawałek z nami. Opa.
A no jest toaleta.
Jest toaleta.
To jest ważna sprawa. Jest lustro. Ej, wszyscy się zawinęli. <laughs> Wszyscy uciekają przed deszczem! Ale my zostaliśmy. My wam pokażemy, jak to wygląda. No tu jest właśnie to kolejne miejsce z tym. Wow!
No to tu są jeszcze takie hamaczki też. Kaweczka, widoczek, jakiś ten, teges i... <laughs> i jest fajnie.
Chillera.
To by było na tyle w tym odcinku, a jeżeli dotrwaliście do końca, to bardzo Wam za to dziękujemy i liczymy na lajka i komentarz pod filmem dla zasięgów. W przyszły piątek mamy dla Was coś specjalnego, a mianowicie wspinaczka na wodospad, dużo jedzenia, a na sam koniec rozegra się niezły kabaret, a mianowicie występ tajskich ladyboyów. A na nas już czas. Siemano!